Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj się nauczymy alchemii i jak przygotować niewidkę. Najpierw trzeba włożyć brodawkę i, i butelkę z wodą. Proszę to zrobić. To macie wodę jakby co.
Dobrze.
O.
Mhm. Mhm, mhm.
No i przenieście wodę.
Dobrze.
Potem dodajcie brodawkę z ziemi.
Mhm, mhm.
I teraz, jak się zagotuje, to bierzemy... Czekaj, to była złota marchewka. Tak, tak, tak. No to tak, bierzemy, bierzemy złotą marchewkę i sfermentowane oko pająka. Nie, to się chyba robiło na... To, to się chyba robiło na, na ten. Dobra, na noktowizję zrobimy w takim razie. Dajemy najpierw sfermentowane oko pająka. Tak, to wtedy była niewidka. Tak. Ym, dajemy sfermentowane oko pająka, jak się rozłoży, to dajemy
To co najpierw? Proszę pani, co najpierw? Złota marchewka czy...
sfermentowane oko pająka, potem to sprawdzę. Dajemy sfermentowane oko pająka, jak się zagotuje, jak się wszystkie składniki wymieszają, to dodajemy dopiero złotą marchewkę.
Meltowanie. K, O, T, Y, pająka. To tu. Psz, przecinek. Okej. Okay. Mhm, mhm, mhm. Tak.
No i wyciągamy, no i wszystko mamy gotowe.
Dobrze. Mm, dobra. Równa się niewidka czy noktowizja?
No właśnie, tego nie jestem pewna.
Po co te ule tu? Ja mogę siedzieć z koleżanką i koleżanka z drugiej ławki może siedzieć znowu z kimś, ale ja na tym siedzę.
Dobrze.
Ale mamy razem wspólną ławkę.
Dobrze, uczniowie, teraz przeprowadzimy to na normalnym serwerze. Teraz kliknijcie menu, czyli ten plecak prawym przyciskiem myszy.
Proszę pani, ona ma telefon! Ona ma telefon! Ona ma telefon!
O, o.
Co?
Właśnie ci zniknęłam i nie mogę już da... O, dobra. Kto ma telefon?
No, no proszę pani, no ona!
Dobrze, ukaram cię. Tutaj, tutaj, tutaj. Będziesz za karę robić najtrudniejszą miksturkę.
Ale ja się nie znam na miksturach.
To znaczy, że nie uważałaś na żadnej z tych lekcji.
Ale to jest, proszę pani, to jest pierwsza lekcja.
Co z tego? Co z tego? Chodziłaś do, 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 do podstawówki, to już jest liceum.
<laughs>
Chodź tu. Zaraz cię dopadnę na zlodowacenie.
Proszę pani, bo jest lekcja.
Kliknijcie menu, potem gry i zlodowacenie. Dzień dobry.
E, proszę pani. Proszę pani, bo ja tak dziwnie skaczę.
Dawno cię tu nie było.
Proszę pani, bo ja tak dziwnie skaczę.
To co z tego?
Ja chcę być w niebieskich.
Nie wiem, no możemy wejść w żółty. Albo właśnie tam.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jest! Widzowie, tam u góry jest pasek ogólnie, ile schodzi minut i przepraszam, że się nie przywitałam, ale byłam w szkole, no. A teraz gramy. A teraz jest taka przyjemność. Co?
Tadam! Mówiłam, dziecko, nie, za, nie, nie ten z nauczycielem.
To jest najgorsza mapa.
Nie, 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 nie! Jest!
Nie!
Jest! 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 Udało się! Udało się! Widzowie, bo tutaj nie można wskoczyć. I mnie to strasznie drażni.
Moje!
No, i przecież ja potem przejechałam!
Jest!
Ja chcę być w tej samej drużynie co ty, żebym mogła cię pobić. Ale czemu tam jest takie coś? O!
Moje!
Moje! Nie! Nie! Nie mogę! Nie mogę! Widzowie, nie mogę! Nie mogę, nie mogę, nie mogę! Nie mogę, nie mogę! No co?
Spalam!
Widzowie! Naprawdę.
Ta, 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 ta.
Bo mieliśmy małe problemy, dlatego po prostu nie ma odcinka z normalnych światów.
To, to, to.
Ale myślę, że to nic, bo taki też jest fajny.
Nie mogę tego zdobyć.
Bo ja nie mogę dokończyć, dołączyć na siostry świat, siostra nie może na mój świat znowu.
O, mam.
Bo jej się nawet nie wyświetla, więc... Więc widzicie, widzowie.
Nie, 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 nie.
Co? Przepraszam. Co? Gdzie ja jestem? Czemu nikt nie dołącza?
Nie wiem.
<laughs>
Kurde! Skoczyć tam nie mogę.
Ej! Nie! Co? To, to niesprawiedliwe! Już miałaś mało życia, ja widział! Ja widzę to po ubraniu. Nie myśl sobie. O. Tej mapy zwykle nienawidzę. Zbytnio. Co? Ja myślałam, że tam można wskoczyć. Way. No, no, no way. Nie! A chciał się wskoczyć. Co?
Kurde, sześć! Obydwie do tego samego. Nie, o kurde, znowuż, znowuż przegrałam.
Tadam!
Mam nielegalny lód! Widzicie, widzowie? O, rzuciłam go. W żółtych to chyba się szło tu, tu. Mhm. No. Nie no. O, super. <laughs> Hej, Wikaś! Gdzie jesteś? A tam nisko się kryjesz. No wiesz co, bo ja znam bardzo dobrą drogę. Chodź zobaczyć, gdzie ja jestem. Chodź. Cześć. Jestem na górze. No. Tu.
O nie!
No, ja doskonale wiem wszystko. Dobra, w tej niezbyt. Mhm. Hej! Hej, cześć. Cześć. Nie myśl sobie, że tylko tam mogę chodzić. Przecież ja mogę chodzić wszędzie, a ty mnie i tak nie dotkniesz. No. Ja mogę so- sobie chodzić wszędzie, a ty nigdzie. Nigdzie mi nie uciekniesz przecież. No gdzie jesteś? Tam byłaś. Uff. Kiedy ktoś dołączy? Naprawdę. O hej, hej, hej.
Gdzie?
Gdzie? No gdzie? No, no z góry chyba, nie? Jasne to jest.
No!
No, tym razem wygrać muszę. No kurde, gdzie? Gdzie ona idzie? Zaczyna ci się robić żelazna zbrojka. Widzę to po tobie. Jest!
O!
<laughs> Zamroziłyśmy się.
Dobra, ale jest, jest remis.
No, jest remis.
Dobra, nie lubię tej mapy.
No ja też nie. Bo nie można przez, sobie przeskoczyć z jednej na drugą, nie?
Na trzy, cztery skaczymy tam w otchłań?
A na trzy, cztery. To czekaj, to skąd?
Trzy, cztery!
Hop! Hej.
Bum, bum, bum!
Wika? Słuchaj mnie. Kto, jak będzie już, wiesz, jak zleci ten czas na oczekiwanie, kto pierwszy się zabije, ten wygrywa.
Serio?
Serio, mimo że tu będzie ten. Jest! Wygrałam!
Nie.
Tak, bo ja od razu, jak było trzy, dwa, jeden, to skakałam. <laughs> A ty nie. O nie, nie lubię tej mapy.
Nie lubię.
Ty lubisz? Bo ty...
A ty cwaniara jedna.
Sama nie umiesz trafić.
Prawie.
Nie! Ty daj się w to strzelić! Za wysoko, Wika! Ty na serio nie umiesz? Kurde. Wika, ale kto... Pobawmy się, kto pierwszy z... Tamten, ten, okej? Nie strzelamy się, tylko kto pierwszy ten czerwony złapie.
Tadam!
Oki? Co? Pokaż mi. Co? Złapałaś to? Dobra. Wygrywasz, muszę ci się dać. Chociaż nie! Ty musisz mi, ty musisz mi się dać, bo, bo to jak, bo jak było kto pierwszy ten to... O, ja, ja lubię tą mapkę i to mega.
Też to lubię.
Ona ma... Na liściach się można schować? Kobito, patrz gdzie ja jestem. Hej, hej. Widzowie, a patrzcie. A tu można się z boku schować. E, nie, nie można się tam schować.
O nie!
E, tam można się z boku schować przez co? Przez to oczywiście to jest bardzo fajna mapka.
Oli, wiesz, że tutaj można normalnie przeskoczyć.
Co?
Hop, ja, ze, ja tylko trzymam dwa klatki.
Wika? Pamiętaj, że... Kurde, co? Przecież... Kurde, co? Hej, hej. Hej, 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 hej.
Nie, nie doskoczyłam.
Jest!
Nie doskoczyłam. Miałam najlepszą broń, ale skakać nie umiem. Dobra, to jest moja ulubiona chyba.
No, moja chyba też.
Albo jedna z ulubionych.
Mm. Tam, gdzie na lampach się można schować, to ta jest moja ulubiona.
Dziewczyny... Słuchajcie widzowie, to jest moja <laughs> ulubiona kryjówa. Tam, tu mnie nigdy nie widać. A ja tylko czekam, aż ci z mojej drużyny walczą ze sobą. W sensie z przeciwnej drużyny i z tej drużyny walczą ze sobą, <laughs> nie? A ja se po prostu przebywam, nie? U. Co? Jestem w żółtych, a ty? W niebieskich.
On turku. W turkusowych.
Wika, nie... No, nie możemy niestety... Nie możemy... Yy, Wika, nie możemy oglądać swoich filmów, jasne? Zbytnio. Widzowie, czemu jestem na shifcie? Yy, mm, dlatego, żeby mnie nikt nie zauważył. A tu jeszcze się można schować, no tak. Ale to też jest... Uwaga, nadciąga zlodowacenie. Spokojnie, widzowie, nie martwimy się. I ona może zostać. Nie ja. Bo ja mam bardzo, ale to bardzo dobrą kryjówkę. No widzicie, że tu jest ciemno, nie widzę, no, no ja widzę, że tu jest ciemno, ale to wszystko dla mojego dobra, żeby mnie tu nikt nie znalazł. Bo jak jest ciemno, to wiadomo, nie widać. Uuu. A widzowie, czemu mówię, że, że, żeby się nie martwić? Bo właśnie zaczyna mi się robić czerwony ekran. Bo zaczyna się po prostu robić czerwony ekran, nie? O kurde, widzowie! Widzowie! O dobra, widzowie. Znalazłam drugą taką mega bezpieczną kryjówkę. A Wika mnie cały czas szuka. To jest takie śmieszne.
Ja nic nie mówię, bo jestem zamknięta w pułapce.
Aha, to super. A, <laughs> a ja se ciągle spoglądam, czy przechodzisz kremowym miejscem. Wika, przecież się ruszasz!
Ej. Co?
Przecież się ruszasz.
Widzowie, ja naprawdę nie, nie rozumiem. Czemu ona tu nie może przejść? To bym wygrała chociaż. O kurde, dwa, jeden, co teraz? Porażka? A ty też masz porażkę?
Nie.
Nie?
Ja mam zwycięstwo, no bo nie weszłam w to coś.
W co?
No, nie weszło. Nie, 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 nie. To te, te. Dobra, ile już gadamy, no bo wiesz, nie możemy za długiego odcinka robić.
No trzydzieści minut około odcinek trwa. No dobra, to ta rundka ostatnia.
No nie, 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 za długo, siostra, siostra, za długo to.
Hmm. Widzowie, przepraszam, że w...
My, my tak widzów nie zdobędziemy.
Przepraszam, że nie było odcinka w piątek, ale... Ale dzisiaj jest na szczęście. Już można mówić.
I nie było w poniedziałek.
Raczej był. Więc nie wiem, czego się czepiasz.
Mów za siebie.
Mhm. Widzowie... Co? Skąd ty tu jesteś? Jak ty... Czemu widziałaś? Co?
No po prostu widziałam twój nick, jak biegłaś, no. Tadam!
O.
O, już nie chcę grać. O!
Dobra.